Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Są w Izraelu miejsca, do których jedzie się celowo i są takie, na które trafia się trochę bokiem, z polecenia, z ciekawości albo dlatego, że akurat chciało się uciec od ludzi. Hof HaBonim zdecydowanie należy do tej drugiej kategorii. Nie ma tu hoteli, deptaka ani modnych knajp. Jest parking, ścieżka i morze, które od pierwszej chwili daje do zrozumienia, że to ono rozdaje karty. Pierwsze wrażenie to cisza, jakiej nie spodziewasz się nad izraelskim morzem. Żadnych głośników, żadnych achla muzyka, żadnych sprzedawców, tylko wiatr i fale rozbijające się o skały. Już po kilku minutach orientujesz się, że mówisz ciszej niż zwykle, jakby to miejsce tego wymagało. Plaża nie jest jedną długą prostą, to raczej seria małych zatok, każda trochę inna. Trzeba chodzić, zaglądać, czasem zejść po kamieniach, żeby znaleźć swój kawałek przestrzeni. I nawet w weekend da się go znaleźć. To nie jest plaża all inclusive. Jeśli ktoś szuka leżaka, zimnego piwa i ratownika co pięćdziesiąt metrów, to zły adres. Hof HaBonim jest dzika i trochę nieprzewidywalna. Fale potrafią być mocne, a dno szybko robi się głębokie. Kąpiel? Tak, ale raczej ostrożna i bez przesadnej fantazji. Za to spacery są idealne. Można iść wzdłuż brzegu naprawdę długo, co chwilę zatrzymując się tylko po to, żeby popatrzeć. Skały, piasek, naturalne baseny, czasem jakaś jaskinia. Izrael, którego nie pokazują w folderach. Najbardziej lubię takie miejsca, gdzie historia nie jest opisana na tabliczce, tylko leży pod stopami. Tu kamienie nie zawsze są zwykłymi kamieniami. To okolice Tel Dor, starożytnego portu, który pamięta czasy Fenicjan i Rzymian. Idziesz plażą i nagle widzisz fragment muru albo regularnie obrobiony blok skalny. Nic spektakularnego, ale wystarczająco, żeby na chwilę się zatrzymać i pomyśleć, kto tu był przede mną. Dla kogo jest Hof HaBonim? Dla tych, którzy wolą spacer od leżaka, ciszę od muzyki, naturę od infrastruktury i nie potrzebują Wi-Fi, żeby odpocząć.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.